Witam serdecznie wszystkich w kolejnym materiale. Dzisiaj na łonie natury i jak zwykle spojrzymy sobie na jakąś rzecz, ale oczywiście przedtem będzie jakiś suchar, a mianowicie suchar na dzisiaj jest taki. Powiedzcie mi, dlaczego żona hazardzisty nie może wyjechać z garażu? Bo mąż zostawił bramę. <laughs> A tak na poważnie, to przyjrzymy się czemuś takiemu. A omawiany przez nas dzisiaj produkt to nic innego jak taka sakwa rowerowa marki Reverse, czyli od naszego polskiego rodzimego producenta, która została przeze mnie zakupiona na portalu Ale Drogo na dzień 10 czerwca 2021 w kwocie 19 zł i 99 groszy, nie licząc kosztów przesyłki. I na pierwszy rzut oka pojawia nam się tutaj zamek błyskawiczny oraz jedna tutaj taka duża kieszonka. Pojemność 2 litry, bardzo fajnie. Całość prezentuje się naprawdę elegancko. Saszetka wykonana jest, co ciekawe, z materiału typu Cordura 9000, dzięki czemu mamy tutaj pewność, że nasze spakowane rzeczy są bezpieczne, jeśli chodzi tutaj o jakieś opady atmosferyczne, ponieważ no, jest praktycznie ten materiał taki nieprzemakalny. Jeśli chodzi tutaj o szerokość, to wynosi ona 28 cm, wysokość 16, natomiast głębokość 6. Mamy tutaj jeszcze materiał poboczny, czyli zwykły poliester. Jeśli chodzi tutaj o model, to jest to model Tnr06. A jeśli chodzi tutaj o mocowanie tej saszetki, to wystarczy po prostu tutaj zaczepić ją do ramy na 3 rzepy. Dobra, zobaczymy sobie, jak to wszystko prezentuje się tutaj na rowerku. Jesteśmy aktualnie na plaży w Rogoźniku. Ok, saszetkę mamy już tutaj, jak widać, zamontowaną. Pierwszy, drugi oraz trzeci rzep, także tutaj, jeśli chodzi o montaż, to jest banalnie prosty i prezentuje się to na rowerze dokładnie tak, w ten sposób. Korzystając z okazji, na tym kanale już prezentowałem inną podobną rzecz, mianowicie taką właśnie torbę od Roswella. Jeśli ktoś by chciał powrócić do tamtego materiału, to zapraszam tutaj w prawym górnym rogu pojawi się odnośnik do tamtego filmiku. Ale przejdźmy tutaj jeszcze do naszego dzisiejszego gościa. Dzięki temu możemy tutaj schować na przykład taki multitool.
O, ale sprawdźmy najważniejsze, ponieważ żyjemy w Polsce, każdy lubi piwko i czy spokojnie możemy tutaj puszkę piwa przetransportować. Zaraz się to, moi drodzy, okaże. Ja wyjmę tutaj ten multitool. Wow! Moi drodzy, mam wrażenie, że wlazłaby tutaj jeszcze spokojnie tutaj druga puszka. Poczekajcie chwilę. No, nie ma żadnego problemu. Spójrzcie, piwko tutaj jest. Możemy tutaj jeszcze multitool schować jakiś telefonik, dajmy na to. Także sakwa jest naprawdę, moi drodzy, bardzo, bardzo pojemna. No i tak jak mówię, wykonana tutaj z ciekawego materiału, czyli Cordura 9000. Warto tutaj również, moi drodzy, zauważyć fakt, iż do szycia zostały tutaj użyte tytanowe nici, które dodatkowo zwiększają wytrzymałość tej saszetki, oraz ochronna lamówka, która chroni tutaj torbę przed uszkodzeniami oraz wzmacnia jej konstrukcję. Torba jest sztywna, naprawdę super sprawa. Tak więc, moi drodzy, w bardzo przystępnej cenie, bo naprawdę za 19 zł 99 groszy otrzymujemy super, bardzo fajnie wykonany produkt, tym bardziej z naszej rodzimej firmy Reverse. Nic mu nie brakuje, montaż jest bardzo łatwy oraz, tak jak mówię, solidne jest wykonanie, torba jest pojemna. Ja ze swojej strony jak najbardziej polecam ten oto produkt. No i cóż, ja będę się z Wami pomału tutaj żegnał. Widzimy się w kolejnym materiale. Mamy okres wakacji, także korzystajcie. No i co, życzę Wam zdrowia, trzymajcie się i do usłyszenia. Pozdrawiam serdecznie. Hej!